Siedzimy i kiśniemy. Skończyły nam się wszystkie kremy.
Jest brudno i okropnie. Wymieniłem wszystkie spodnie.
Jak ty żadnych spodni ze sobą nie wziąłeś.
Cicho, nie psuj mi rymu.
O, mam. Zepsuło nam się auto, ale chyba było warto.
Gdy znajdę szklankę wody, łyknę całą dla ochłody.
Kurwa, ząbcio, nie przypominaj.
Właśnie, każdemu chce się pić.
Jest jakaś łączność z kimkolwiek?
Zapomnij.
I po to odwalałem całą tą kitę? Po to taszczę ten cały teleporter? Po nic?
Uspokój się.
Nie, nie uspokoję się. Taszczymy kawał żelastwa przez pustynię, w zepsutym samochodzie mamy zwłoki, nie wiadomo co z naszym przyjacielem, a ty mi mówisz, że mam się uspokoić?
Creeper, usiądź.
Mam tego potąd, po... Uff.
Mmm, ale ładnie pachnie.
To dobry pomysł wbić do komendanta niczym oddział antyterrorystyczny?
Widziałeś, że na normalną ugodę nie pójdzie. Panie komendancie, błagamy pana o pomoc.
Chyba ochujeliście, że dam się wciągnąć w jakieś eksperymenty. Przywracanie ludzi, pogięło was!
Ale...
Nie ma żadnego ale!
Skończyłem.
No, w sumie racja.
Gotowi? Trzy, cztery.
Idzie flash.
Gleba, gleba powiedziałem!
Zawsze chciałem to powiedzieć. I wszystko by było w porządku, gdyby nie on. Po kiego wa on w ogóle przyjeżdżał?
Kto?
Jak to kto? M I A.
On i jego przeczucie. Wiedział, że będziemy potrzebować jego pomocy, mimo że go o to nie prosiliśmy. Gdzie nasze auto?
Szukacie czegoś?
Eee, samochodu?
Ty dowcipniś bez numerów, oddawajcie naszego komendanta.
Na wstępie pragnę zakomunikować, że to my mamy kartę przetargową. Nie wy.
A wy z tą kartą nie macie gdzie uciec.
No też prawda.
Co to za dźwięk?
Iha! Ręce do góry, mam czołg i nie zawaham się go użyć.
Znajdźcie mi strzelca z wyrzutnią. Ale tak po cichu.
I co? Zatkało kakao?
Spokojnie. To nie musi się zakończyć rozlewem krwi.
Nie, nie musi, to fakt. Przepuść ich.
Możemy wam zagwarantować najniższy wymiar kary, jeżeli się poddacie.
Ja mogę ci zagwarantować pestkę między zęby, jeżeli do dziesięciu sekund ich nie wypuścisz. Raz.
Jebany ma gadane.
Dwa.
Ej, no dojdźmy do porozumienia.
Trzy.
Pozostawiasz mnie w sytuacji bez wyjścia.
Wyrzutnia gotowa. Sześć.
Ale...
Siedem.
Teraz!
Osiem. E?
Za radiowóz, migiem!
Oddacie komendanta, czy jeszcze raz mam się powtórzyć?
M I A, wyciągniemy cię, odbiór!
Nie, nie, luz w dupie, dam radę.
Zostawcie mnie!
Weźcie go, uspokójcie.
sto dwadzieścia załadowana, życzę miłego lotu.
Ech, echo dwa jeden. Jak wyrzutnia.
Załadowana.
Uch,
Jaki jest rozkaz?
No strzelaj!
Skąd on ma krótkofalówkę?
M I A!
Oż ty skur...
Aaaa! Creeper, coś ty zrobił?
Niech chujek też pocierpi.
Ale...
Idź lepiej po M I A.
M I A, odbiór! M I A, czy mnie słyszysz?
Kurwa mać, nie pozwolę na utratę kolejnego. M I A, odezwij się albo zaraz tam wejdę i nakopię ci do dupy.
To wejdź i spróbuj. O ja pier...
Co jest?
Moja ręka. Kurwa, jak ja teraz będę prowadził?
Oto teraz się nie martw, trzeba cię przewieźć do szpitala.
Nie, żadnych szpitali.
Dlaczego?
Nieważne, jedźcie. Sam się doprowadzę do ładu.
Na pewno?
Tak, tak, jedźcie.
Dziwne było jego zachowanie.
To fakt.
Nawet nie mogę się spytać o jego stan. Łączność padła.
Ale i tak przegiąłeś z postrzeleniem komendanta.
Jaja sobie robisz? Gdybym mógł, strzeliłbym drugi raz. Jaki mamy plan?
Wedle planu, za jakąś godzinę będziemy na stacji po aparaturę.
A co z komendantem?
Jak przeżyję, to przeżyję.
Creeper, to trochę nieludzkie.
Ja nie jestem człowiekiem, bałwanie.
Musimy jakoś go przytrzymać przy życiu.
Pan coś mówił?
Tia, no to kwestię przytrzymania go przy życiu mamy już z głowy.
A taki fajny samochodzik był.
No to co teraz?
Jak to co? Pożyczymy ten obok.
I musiałeś, tak? Musiałeś akurat tą ciężarówkę wziąć, tak?
O co ci biega? Miałem to Lamborghini obok zajebać? Jakbyś potem aparaturę zapakował?
Ale mogłeś się kurde popatrzeć na stan paliwa.
No tak, jaśni pan wszechwiedzący Creeper, to czemu sam się nie popatrzyłeś?
Mm, nieważne.
I jak? Zapakowana?
Ta, cała oblazła kurzem.
Aż się łezka wokół kręci.
To znaczy?
No, tutaj po raz pierwszy się poznaliśmy, po raz pierwszy piliśmy, po raz pierwszy Freddy nam groził.
Te.
Dobra, koniec tego rozczulania się nad sobą. Jedziemy po uran.
Do ruskich?
No raczej. No to dojechaliśmy, nie ma co.
I jak, łapie coś tam?
Chciałbyś, sam pieprzony szum.
Pić mi się chce jak jasna cholera.
Mogliśmy ze stacji wziąć skrzynkę czystej. Albo dwie.
Ej, hej, jakaś czarna kropka się na horyzoncie pojawiła.
Nareszcie, w końcu ktoś jedzie. Jak ty tu...
No, musiałem się przymusowo wypisać ze szpitala.
Jak się pan nazywa?
Czy to konieczne?
Jeżeli mamy panu pomóc, musimy znać pana dane osobowe.
Mogę najpierw wykonać telefon?
Oczywiście.
Na osobności.
Rozumiem.
I co, od tak cię wypuścili?
A jak?
Do kogo dzwoniłeś?
Czy to ważne? Ważne jest to, że tu i teraz z wami jestem. A właśnie, mam ze sobą trochę wody. Chce ktoś?
Dawaj.
Dobra, podczepiamy tego grata pod moje auto i jedziemy. A tak swoją drogą, gdzie macie komendanta?
W bagażniku.
Nie udusi się tam?
Tlen mu już raczej nie będzie potrzebny.
Eee, jak to?
Podczas postoju ktoś nie do końca życzliwy wyładował cały magazynek w nasze auto. Komendant na jego nieszczęście był w środku.
Pytanie, po co ktoś miałby nam teraz grozić?
Nie wiem, ale to rozwikłam.
Jedziemy?
Jasne.
Wszystko podłączone?
Jup.
No to lepiej zepnijmy poślady. Odpalam za trzy, dwa, jeden. Co jest?
Moment, moment, moja wina, nie podłączyłem do kontaktu.
Ja pierdolę.
Dobra, już.
O kurna.
Się porobiło.
Przecież Freddy miał tu zostać przywołany.
Może trzeba się tam po niego kopnąć.
Jacyś chętni? No jak zwykle. Dobra, ja idę.
No spoko.
Lepiej, żeby to poskutkowało.